Słuchajcie, jesteśmy w Casablance, w niesamowitym miejscu. To jest meczet Hassana, drugi meczet co do wielkości na świecie. Słuchajcie, pierwszy jest w Mekce, Mekka, a to jest drugi. Natomiast ten ma największy minaret wysokości dwustu metrów. Z najwyższych jakości i najdroższych materiałów, jakie można było tylko w Maroku zdobyć. Słuchajcie, w środku może modlić się, uwaga, dwadzieścia pięć tysięcy wiernych. W środku. A na zewnątrz też są głośniki. Uwaga, na zewnątrz trzy razy tyle. Czyli tu mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy na zewnątrz i dwadzieścia pięć tysięcy w środku. sto tysięcy ludzi może przyjść na jedną modlitwę. Niesamowite. Niesamowite. Zaraz zobaczymy i spróbuję wam nagrać, jak on też wygląda w środku. I słuchajcie, co jest istotne, jest to jeden z nielicznych meczetów na świecie otwarty dla, e, dla niewiernych, no. Czy dla turystów. Nie wiem, czy jestem niewierny, czy wierny, ale no otwarty jest dla turystów. I to jest też, też tutaj e, e, właśnie fantastyczne, że możemy pójść do środka, oczywiście z odpłatnością, e, i, i zobaczyć, jak to w środku wygląda. Słuchajcie, jesteśmy w środku meczetu. E, niesamowite wrażenia. Pierwszy raz jestem w takim meczecie. Byłem w takich małych, ale to to jest w ogóle... No zaraz zobaczycie, dlaczego tu może być dwadzieścia pięć tysięcy ludzi w środku. Jak wrażenia wasze pierwsze, Ela?
No niesamowite. Dywan.
Puszek. No, dywan normalnie pod stopami. Pierwsze wrażenia? Basia?
No niesamowite.
Coś takiego nie widziałam jeszcze. I buciki mamy.
I buciki mamy w
Swoje. A tutaj mamy nóżki, proszę bardzo.
Proszę bardzo. Rysiu, jak marzenia. Żeby rano myć nogi. Słuchajcie, tego nie da się opisać, naprawdę. Ja próbuję wam nagrać, ale no, to jest też jedno z miejsc, które chyba zapadnie mi w pamięci do, do końca życia i tak mocno się w nim zakorzeni. Ja myślę, słuchajcie, że gdybym ja sprzedał kampera i wszystko, co mam, to może by mi tutaj na żarówkę starczyło. Takie bogactwo. Słuchajcie, tutaj każdy detal, każdy detal jest nieprawdopodobnie ociekający bogactwem. Tu jest wszystko, no coś niesamowitego, ale jakie to jest piękne. Coś pięknego, słuchajcie. No naprawdę, jak kiedyś będziecie mieli okazję, nie dość, że Casablanca, słuchajcie, słynna z filmów, piękne plaże, to nagle przychodzisz, płacisz, słuchajcie, sto czterdzieści dirhamów, około czternastu piętnastu euro, jesteś w takim przepięknym, w przepięknym cudzie świata. Wyobraziłem sobie teraz dwadzieścia pięć tysięcy ludzi tutaj w środku, modlących się na kolanach, składających pokłony Bogu. Powiem wam, że chciałbym tutaj raz uczestniczyć w tym wydarzeniu i zobaczyć, jak wyznawcy innej religii, wyznawcy islamu modlą się do Allaha i myślę, że to byłoby równie piorunujące wrażenie, jak zobaczyć od wewnątrz ich świątynię. Robi wrażenie. Przygotowują nową porcję dywanów. Słuchajcie, tu jest, podłoga jest cała z marmuru, natomiast oni na to mają takie no, dywany, mięciutkie dywany, słuchajcie, i rozkładają na całą podłogę tutaj całego meczetu.
Więc tutaj jak idziesz przez, na boso przez marmur, czujesz chłód, a za chwileczkę wchodzisz na e, dywan i ciepełko w stopy. I tak przytulnie się robi, aż faktycznie by się chciało, wiecie, uklęknąć albo położyć. Zobaczcie, ile to mają tego materiału przygotowanego. I tu właśnie po lewej stronie przygotowują się do rozkładania. Tak widzicie, ja idę teraz na parterze, a nade mną jest antresola. I na tej antresoli tam też są ludzie, tam są schody, się wchodzi, jakby mamy dwa poziomy. Jeden poziom na dole, a drugi poziom u góry. Do wyboru. Stanę na środku, stanę na środku i spróbuję wam po prostu e, no, obkręcić się naokoło, żebyście zobaczyli, e, no jak to jest pięknie. Taka cudowna, cudowna świątynia. A tutaj jeszcze na środku jest, wiecie, taki jakby e, ścieżka, no ścieżka, droga, widzicie, e, ale ona jest tutaj e, z, odgrodzona słupkami, więc e, nie wiem, tam już nie możemy e, wejść. Zobaczcie, jak to wygląda e, w perspektywie trzystu sześćdziesięciu stopni. Słuchajcie, ten meczet ma piwnicę, podziemia. Właśnie to odkryłem. Co powiesz? No weź coś powiedz.
Jestem po prostu naprawdę mile zaskoczona. Coś wspaniałego. Brak słów. Na określenie jednym słowem brak.
Powiem ci, a, a jakbyś miała to porównać do Watykanu, jak byliśmy do naszej, naszej świątyni, naszej...
To znaczy ja bym nie porównywała tych dwóch budowli. Naprawdę. Jedno i drugie są przepiękne. Jedno i drugie jest innego rodzaju.
Ale tu jest, tu jest więcej przestrzeni, bo oni się w ławkach nie modlą, prawda? Tu jest, tu jest, odczuwasz to, czy nie taką przestrzeń?
Tak, tak. I wysokość, i wysokość.
No, ale te dywany są też fajne, powiem ci.
No, dlatego chodzą na boso.
O, super, kurde. A u nas przyjdą w buciorach brudnych. Zabłocą tam sprzątać trzeba. Tutaj ściągasz buty na boso. Naprawdę.
Piękne to jest.
Podoba mi się to. No, może przejdę na islam.
No, żartujesz.
Słuchajcie, no tak właśnie sobie z Rysiem leżymy. Ale wiecie gdzie? W meczecie.
Należąco.
Należąco, słuchajcie.
Tego to
W Casablance. I tak sobie właśnie tutaj dywagujemy, kontemplujemy.
jak zwykle.
Jak zwykle. Ile osób w ogóle na świecie leżało sobie tak w meczecie i kontemplowało? Tak jak my, Rysiu, dzisiaj.
Myślę, że, że bardzo mało. No.
Wiesz co, Rysiu, a może my jesteśmy tylko teraz dwóch takich, słuchaj. Rysiu, powiem ci tak.
Nasze panie już uciekły, widzisz?
Już, kochanie, idziemy. Słuchajcie, nie, nie znamy prawdy, no nie znamy, wy też nie znacie, więc możemy, możemy takie prawdopodobieństwo założyć, Rysiu. Bo tak dla nas, wiesz, słuchaj, że my jesteśmy jedyni, dwóch nas, tylko na świecie, którzy tak sobie leżało w meczecie, słuchaj, w takim dużym meczecie, w Casablance,
W takim dużym meczecie. No właśnie.
w drugim meczecie co do wielkości na świecie.
W drugim meczecie.
Tak sobie leżymy, słuchajcie.
To chyba się nie powtórzy.
I kontemplujemy to leżenie. Jest piękne.
Pięknie. Mhm.
Więc słuchajcie, no, my sobie leżymy dalej, a wy też się połóżcie.
A
<laughs> Nie, słuchaj, słuchaj, tak, Rysiu, prawda? To życzymy, słuchajcie, życzymy wam, żebyście też się położyli. Niekoniecznie w meczecie.
mar, marmur pod spodem, a, a na wierzchu dywan.
To jest fajne, no nie?
Tak jest.
Naprawdę. I w świątyni sobie leżysz i, i kontemplujesz. Słuchajcie, musimy kończyć, bo nasze panie już tam tak sygnalizują, że już czas na wychodne.
Już nam tam na wychodnym. No to na razie.
Na razie. Słuchajcie, weszliśmy teraz pod spód. Czy to, co z góry tam my myśleliśmy, że to tutaj jest dla świty, która e, no, zanim wyjdzie na górę, tutaj się, że tak powiem, przebiera, to chyba byliśmy w błędzie. Tu jest też jakieś katakumby.
Obmywają.
Co?
Ablucje robią, jak wchodzą do świątyni.
A, a co robią?
Ablucje.
O, widzicie?
Wiesz, myją się.
Widzicie, Rysiu, widzisz, to twoja żona, kurde, bardziej oczytana niż my, widzisz?
Trochę poczytała.
A my, kurczę, tu piwnicę zrobiłem z tego, wiesz?
Teraz Basia, Basia opowie dokładnie, słuchajcie, jak to wygląda, zanim trafisz na górę, zanim w ogóle dostąpisz zaszczytu klęknięcia na dywanach i wejścia. To nie tak prosto. Najpierw musisz zrobić jedną ważną rzecz.
Tu leci woda i tutaj sobie nogi moczą, myją i tu ręce pewnie. Ja tak myślę.
Mhm.
I tutaj też woda spływa.
I patrzcie, ile jest tych miejsc tutaj, prawda? No ale jak dwadzieścia pięć tysięcy ludzi to może przyjść do środka?
No.
Ja cię kręcę.
Nie muszą długo czekać. Tam, tam w środku bardziej byli.
Tak.
I tam w środku jest podgrzewana woda.
Zobaczcie, niesamowite. Szukran.